Kochani, witam Was bardzo serdecznie w szczególny dzień, pierwszy dzień nowego roku 2021. Oczywiście wszyscy z tym nowym rokiem, z rozpoczęciem nowego roku wiążemy nowe nadzieje, wiążemy nadzieję w wiadomym temacie, wiążemy nadzieję z tym, że będzie lepiej, że wreszcie rozpoczniemy nowe życie, że koszmar wreszcie przeminie, ale nie chciałbym dzisiaj o tym mówić. Chciałbym natomiast bardzo Wam wszystkim serdecznie podziękować za miniony rok, za to, że byliście ze mną. Kochani, za wszystkie subskrypcje, bardzo Wam gorąco dziękuję, za wszystkie polubienia, za wszystkie lajki, za to, że jesteście ze mną, za to, że byliście ze mną także w tych krótkich, także tych trudnych dla mnie chwilach, które wszakże były. Bardzo gorąco dziękuję, że oglądacie moje programy, że macie do mnie zaufanie, że korzystacie z moich usług. Bardzo Wam gorąco za to wszystko dziękuję. No i życzę Wam w nowym 2021 roku miłości, przede wszystkim miłości, przede wszystkim zdrowia, szczęścia, powodzenia, spełnienia marzeń, żeby wszystko się pomyślnie poukładało. No i oczywiście życzymy sobie wszyscy, żebyśmy wreszcie zaczęli żyć normalnie, żebyśmy mogli żyć normalnie. Także kochani, ściskam Was bardzo serdecznie. Oczywiście Wasze zdrowie. No i zapraszam na wielki horoskop tarocisty Fauna, który niebawem już opublikuję na moim kanale na YouTubie dla wszystkich znaków zodiaku na nowy rok. Każdy z Was będzie mógł się dowiedzieć w ogólnym zarysie, co nowy rok dla Was przygotował, co nowy rok ma dla Was w ofercie w różnych dziedzinach życia, w pracy, w miłości, w uczuciach. Zapraszam serdecznie i jeszcze raz szczęśliwego nowego roku.